Czy Sunderland ma w ogóle szansę się utrzymać? Standardowo dwieście obserwacji i od razu wlatuje następny film. Wydali oni w tym okienku już ponad sto czterdzieści milionów, czyli praktycznie najwięcej, ile wydał Beniaminek w historii, gdzie podpisali takich graczy jak Diarra, Reinildo, Talbi, Adingra, Roefs, Masuaku, Guiu, czy oczywiście największa gwiazda Granit Xhaka. Swoją drogą, tutaj jest grafika fantazji, jeżeli ktoś jeszcze nie dołączył, to zapraszam do mojej ligi, kod wyświetla wam się tutaj. Ale czy to wystarczy? Praktycznie tyle samo pieniędzy wydało rok temu Ipswich czy Southampton. A wiemy, jak skończyli. Oczywiście na niekorzyść Beniaminków działa ta wyrwa, która wytworzyła się między Premier League a Championship. O czym dokładnie mówię? No o tym, że wszystkie zespoły z najwyższej ligi angielskiej utrzymały się już przynajmniej chyba dwa trzy sezony, więc jest ta różnica, jeżeli chodzi o pieniądze. I te nowe kluby, które awansowały, czyli Leeds czy Sunderland, o którym mówię, muszą wydać jak najwięcej pieniędzy, żeby chociaż trochę próbować zrównać się poziomem. I jak wiemy, przez ostatnie lata to nie wychodziło. I czy może być inaczej? Jest na to szansa. W bardzo nieciekawej sytuacji jest między innymi Wolves czy Brentford, które straciło menadżera i najlepszych graczy. Dodatkowo w lidze znajduje się także Bournemouth, które straciło praktycznie całą linię defensywy, no i oczywiście pozostała dwójka Beniaminków. Więc moim zdaniem szanse na utrzymanie któregoś z Beniaminków są o wiele większe niż na przykład rok temu. Ale czy to będzie Sunderland? Ich preseason zdecydowanie nie powalał. Wygrali tylko dwa mecze, gdzie tylko jeden był z poważnym rywalem. Dodatkowo trzeba pamiętać, że większość ich transferów to piłkarze z Afryki, którzy wyjadą na AFCON jakoś w grudniu. Więc podsumowując, moim zdaniem niestety Sunderland się nie utrzyma, ale wy dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie i zaobserwujcie po więcej.